Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Z ekranu na półkę. Dziś Halloween, także nie mogło być inaczej. Zajmiemy się gatunkiem horror, a dokładnie postaciami, najgorszymi zakapiorami, najgorszymi koszmarami z lat waszego dzieciństwa i nie tylko, czyli top 10 najgorszych, najbardziej kultowych postaci z tego gatunku. Zaczynamy! Miejsce pierwsze FreddyKrueger, figurka w skali 1:6 oraz custom diorama. Miejsce numer 2 JasonVoorhees oraz Mini Boost od NECA. Miejsce trzecie Morderca w białej masce, czyli nie kto inny jak MichaelMyers, customowa figurka w skali 1:6. Miejsce czwarte, pozycja bardzo na czasie, czyli Leatherface, teksańska masakra piłą łańcuchową, inspirowana prawdziwymi zdarzeniami, a dokładnie seryjnym mordercą Edem Geinem. Figurka w skali 1:6, custom. Miejsce piąte, czyli zabójczy clown, It, to Pennywise. Pozycja również na czasie, wiadomo, Welcome to Derry, już jesteśmy po pierwszym odcinku. A figurka w skali 1:6 od firmy Hot Toys. Pozycja numer 6, czyli The Ring Sadako lub jak kto woli amerykańską wersję Samara, figurka w skali 1:6 od firmy Third Party. No i chyba wszyscy pamiętamy scenę wyjścia z telewizora. Miejsce siódme, czyli Ghostface, wiadomo, Krzyk. Film, który tak naprawdę ma mnóstwo części i tak naprawdę nigdy chyba mi się nie znudzi, a tutaj mamy statuetkę w skali 1:4 od firmy PCS. Miejsce ósme, czyli EvilDead, Dead by Dawn, Evil Ash, figurka w skali 1:6, horror, który tak naprawdę nigdy się nie znudzi. Miejsce dziewiąte, czyli TheThing, genialny horror i piękna figurka przedstawiająca MacReady'ego oraz genialna diorama w skali 1:6. Miejsce dziesiąte, ostatnie, ale nie najgorsze, i laleczka Chucky od firmy NECA w skali 1:1 oraz, wiadomo, jego narzeczona. Dajcie łapkę w górę i piszcie w komentarzach, który z nich zniszczył wam dzieciństwo i kogo waszym zdaniem jeszcze brakuje na tej liście. No i oczywiście wbijajcie na nasz kanał, gdzie możecie obejrzeć na przykład unboxing figurki w skali 1:6 Pennywise'a. Jak już tam będziecie, nie zapomnijcie dać suba i dzwoneczka. Trzymajcie się, cześć!